Witam. Dzisiaj tylko taka krótka informacja, którą już zresztą zamieściłem na końcu ostatniego nagrania. Mianowicie oto nowo opublikowana, stworzona przeze mnie książka pod tytułem Tam, gdzie mieszka Bóg. Tak jak wspomniałem, zawarłem w niej 12 nowych wykładów Neville'a Goddarda, oczywiście w języku polskim, które to oczywiście sam też przełożyłem na ten nasz język. W sumie wyszła dosyć grubawa, bo łącznie jest to 240 stron, więc słuchacze i uczniowie Neville'a będą mieli przyjemność obcować z dużą ilością materiału, specjalnie przeze mnie wyselekcjonowanego, tak aby właśnie przybliżyć czytelnikowi to miejsce, gdzie mieszka Bóg. Wykładów, które się tu znajdują, nie będę umieszczał na moim kanale. Tutaj będą dostępne tylko dla posiadaczy tej pozycji. Na razie w formie pisanej, ale każda z osób, która otrzyma ode mnie tą książkę, otrzyma ode mnie bezpłatnie za jakiś czas także dostęp do nagrań w postaci audiobooka. Jako taki swoisty bonus, z którego będzie mogła skorzystać, jeśli będzie sobie tego życzyć. Wczoraj odebrałem świeżo wydrukowany nakład książki, a dzisiaj pierwsze osoby już powinny mieć ją w swoich domach. Jeśli ktoś chce dołączyć do grona właścicieli tej publikacji, to proszę napisać do mnie na adres e-mail bladeusz44@gmail.com. Co prawda w tym tygodniu, ani pewnie w następnym nie będzie żadnego mojego nowego nagrania i wykładu, za to już teraz możecie mieć aż 12 nowych lekcji i do tego Was też zachęcam. Cały czas jest też dostępna moja poprzednia pozycja, którą przygotowałem dla Was jakiś czas temu i którą ma już sporo osób, Przebudzona Wyobraźnia, czyli oryginalnie Awakened Imagination z 1954 roku. Przed końcem nowego roku na pewno jeszcze coś zamieszczę tutaj na YouTubie, a tymczasem piszcie do mnie i wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia.